Cześć jeszcze raz, niestety mi coś tam przerwało. No i muszę nagrywać od nowa, no niestety. No wkład był dziewięćdziesiąt złotych na zdrapki. Póki co wydrapaliśmy trzy zdrapki. dwieście pięćdziesiąt w banku, może kasy, kocham zdrapki. No i w tych trzech zdrapkach nie było nic. Mamy teraz sto tysięcy w gotówce z numerem siedemnaście. No i jeszcze raz wam muszę powiedzieć, co tu jeszcze mamy. Mamy dwa razy Big siedem. Na dobry rok raz, na tropie kasy raz, fast cash raz i na koniec brylanty. Także lecimy ciąg dalszy. No w tamtych zdrapkach nic nie było. Coś mi się tu kurde popieprzyło. No ale dobra. Numerek siedemnaście. sto tysięcy w gotówce. Mamy osiemnaście, dwadzieścia jeden, piętnaście i jedyneczkę. czternaście, dwadzieścia cztery, szesnaście blisko, dwadzieścia osiem, dwójeczka, tak myślałem, trzynaście, dwadzieścia jeden jest wygrana, dwadzieścia dwa, dziewięć i dwadzieścia siedem. A pod dwudziestką jedynką mamy całe pięć złotych, moi drodzy. Literki kontrolne C C C. Dobra, pierwszy zwrocik jest. Tak jak mówię, kurde, coś przerwało. Tam były trzy zdrapki wydrapane, nie było nic. No i lecimy dalej. Fast Cash. Numerek czterdzieści dwa. Zaczynam tradycyjnie od bonusu. Szukamy worka, a mamy walizkę. Dobra, a tu szukamy co? Monet. Też tej zdrapki dawno nie drapałem. Cylinder, diament, pierścionek, klucz, szybka zdrapka, uśmiech, serce, korona i wiśnie. Pusto. Na tropie kasy numer siedem. Może siódemka okaże się szczęśliwa. cztery, dziewięć, trzydzieści cztery i sześć. Mamy dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, czternaście, dwa, osiem, siedemnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć, dwanaście i trzydzieści. Kolejna zdrapka pusta. Przechodzimy teraz do zdrapek za, uwaga, uwaga, całą dyszkę. Zdrapka z numerem pięć, Big siedem. Siódemeczki dawno nie było, więc jest e, w tym przypadku mile widziana tutaj. No i w pierwszym rządku jej nie ma. Drugi rządek mamy diament, perła, dzwon, czekolada, torba, Złoto, kufer, sejf, szminka, pierścionek i ostatni rządek jest lustro, klucz, naszyjnik, prezent i pusto, i moneta. Dobra. Numerek szesnaście. Na dobry rok. No, dzisiaj wziąłem z innej kolekturki niż zwykle. No i póki co, no to szału nie ma. Mamy na razie piątkę, a wkład był dość spory, dziewięćdziesiąt złotych. Chyba będę musiał wrócić do starej, starej kolekturki, bo w tej jakoś tak kiedyś też brałem i też nic jakoś tak nie było. Może nie mam szczęścia akurat tam. No nie wiem. Czerwiec pusto, lipiec tysiąc, dycha, sierpień dwadzieścia, tysiąc, wrzesień pięćset pięćdziesiąt i październik dwieście pięćdziesiąt, listopad pięćdziesiąt, pół miliona, grudzień pięćset, tysiąc. Następna zdrapka pusta. No to co, druga Big Siódemka, tym razem numerek dwadzieścia dwa. Pierwszy symbol to diament. Później mamy worek, sztabkę złota, tron, pierścionek, świnkę, klucz, monetę, perfumy, lustro, dzwonek, prezent, róża, trofeum, kufer, garniec, szminka, okulary, kolczyk i podkowa. No niestety. Ostatnia nadzieja w... Tu grosik na szczęście leży, ale coś nam szczęścia nie przynosi. Ostatnia nadzieja w brylantach z numerem pierwszym. Może uratują nam odcinek. Oby, oby, trzymajcie kciuki. No i lecimy grę pierwszą. Mamy prezent, pewnie tutaj część. O, i perłę. Kolczyk, kufer, torba, korona, okulary, szminka, monety, złoto, okulary, kapelusz, perła, okulary, brylant, moneta, trofeum, podkowa, trofeum, zegarek, garniec, a w garncu worek, portfel, a w portfelze prezent, dzwonek, kapelusz.
Gra czternasta mamy tron, bransoletę, złoto, trofeum, tron, tron, torba. Pierwsza gra, w której chociaż dwa symbole były. Kapelusz, sejf, klucz, bransoleta, worek, portfel, świnka, kufer, diament, szminka, kufer, perfumy, perła, czekolada, dzwonek, prezent, klucz, zegarek, pierścionek, pierścionek, torba, czekolada, dzwonek, korona, szminka, perfumy, worek, klucz, podkowa, a w bonusie serce. No i to by było na tyle, moi drodzy. Parafianie, wkład dziewięć dych. Udało nam się wygrać tylko piąteczkę. No niestety. I cóż ja mogę rzec? Zostawcie jakiegoś subika na pocieszenie. Konkurs dla subskrybentów będzie przewidziany w najbliższym czasie, także zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Ja się z wami żegnam. Życzę wam dużo zdrówka. Trzymajcie się. Cześć.